Takie miejsce tu. Widzicie? A co tu wyszło? Tyle łusek. I to nie wszystko, bo już pokazuję, co tu się dzieje. Wszędzie są te łuski. Wszędzie. Wszystko to łuski. Zobaczcie. Łuska. Nie chcę się tego kopać. Strata czasu. Na łuski. No ale to musiało się napierdalać. Dobra. Zaraz się włączę.